Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na pyszne, ciągnące cukinie. Składniki również podaję w opisie pod filmem, jak i makro. Zaczynamy od cebuli, kroimy ją w kosteczkę, może być większa. Następnie myjemy i obieramy pieczarki i również kroimy w kostkę. I ostatnim składnikiem, który kroimy w kostkę, jest boczek wędzony. Wszystko pokrojone, więc czas na smażenie. Rozgrzewamy masło klarowane, wsypujemy cebulkę i delikatnie podsmażamy na złoty kolor. Dodajemy boczek, również chwilkę podsmażamy, a na sam koniec pieczarki. Pieczarki szybko wciągają tłuszcz, więc ja tutaj dodałam jeszcze odrobinę masła klarowanego. Gdy wszystko będzie się podsmażało, to zabieramy się za cukinię, odkrajamy górę i wydrążamy środek. Najwygodniej będzie Wam to zrobić łyżeczką. Na filmiku u mnie co prawda są dwie cukinie, ale farszu wystarczy na trzy, dlatego w składnikach podałam właśnie trzy cukinie. Jak widzicie, pięknie wszystko się zarumieniło, więc dodajemy mięso mielone. Czas na przyprawy i nie zapominajcie o nich, bo to one robią smak. Sól, pieprz, bazylia, papryka ostra, przyprawa do gyrosa, papryka słodka, oregano i kurkuma. Całość dokładnie mieszamy, a na koniec dodajemy u mnie akurat ketchup od Roleskiego, meksykański, jest naprawdę przepyszny. Jeśli nie macie, to wystarczy passata pomidorowa i na koniec ząbek czosnku. Gdy mięsko będzie już gotowe, możemy wykładać do naszych miseczek w postaci cukinii. Nie bójcie się docisnąć, żeby jak najwięcej się zmieściło.
Na jedną taką cukinię wykładamy jeden plasterek sera. Ja sobie tutaj podzieliłam na cztery, aby po prostu ten ser się nie rozlał po cukinii, a raczej żeby wszedł do środka. Nasze cukinie gotowe, więc wkładamy do piekarnika sto osiemdziesiąt stopni na trzydzieści do trzydziestu pięciu minut. No i co, kochani, wykładamy na talerz i możemy jeść, ale w międzyczasie nie zapomnijcie dać łapkę w górę, jeśli Wam się oczywiście podobało. Dziękuję i do następnego. Smacznego!